Zespół Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce dysponuje kierunkami kształcenia, które mogą Cię zainteresować. Niezależnie czy chcesz szybko zdobyć praktyczny i poszukiwany zawód, czy zamierzasz przygotować się do studiów wyższych, znajdziesz u nas odpowiedź na swoje potrzeby. Proponujemy kierunki: technik pojazdów samochodowych. Każdy, kto ma do czynienia z samochodami, wie, że serwis zawsze będzie potrzebny. Mamy to! W naszej szkole opanujesz umiejętności, dzięki którym działanie silnika, rozrządu i hamulców już nigdy nie będą dla ciebie zagadką. Dołącz do nas. Wyniesiesz ze szkoły również dodatkowe uprawnienia zdobyte na kursach spawania, operowania wózkami widłowymi i koparko-ładowarkami. Każdy chętny może przejść kurs na prawo jazdy kategorii B za darmo. W naszym szkolnym warsztacie uczymy się obsługiwać frezarki, tokarki, spawarki oraz naprawiać silniki samochodowe. Posiadamy komputer diagnostyczny, który pozwala nam diagnozować stan techniczny auta. Korzystamy ze stanowisk w Centrum Kształcenia Zawodowego. Technik reklamy. Reklama przenika naszą codzienność. Umiejętnie zaprezentowany produkt czy usługa bez trudu znajduje nabywców. Jak to zrobić? My wiemy. Potrafimy nauczyć Cię analizować, projektować i kreować rzeczywistość opartą na reklamie. Dowiesz się, jak prowadzić kampanie i strategie reklamowe, posługiwać się multimediami, tworzyć grafikę komputerową, ilustracje do reklam. To ciekawy kierunek dla ciekawych ludzi. W programie nauczania marketing, analiza rynku, nowoczesne środki reklamy, grafika komputerowa, fotografia reklamowa.
Mega wyposażone studio fotograficzne.
Technik weterynarii. Koty, psy, krowy, konie, chomiki, papugi. U nas dowiesz się, jak działają. Kształcenie praktyczne w zawodzie od początku odbywa się nie w szkolnych salach, tylko w lecznicach weterynaryjnych i gospodarstwach rolnych. Takiego doświadczenia i nawiązania kontaktów zawodowych nic nie zastąpi. Walorem tego kierunku jest kadra złożona z praktykujących lekarzy weterynarii. Do dyspozycji sale lekcyjne z najnowszym wyposażeniem. Absolwent podczas nauki nabywa uprawnienia na prawo jazdy kategorii T. Zdobyte wykształcenie umożliwia również samodzielne prowadzenie gospodarstwa rolniczego. Technik budownictwa.
Szkoła budowlana. Inwestycja w przyszłość na trwałym fundamencie. Dosłownie. U nas nauczysz się kierować robotami budowlanymi, kalkulować koszty i sporządzać plany finansowe przedsięwzięć, prowadzić dokumentację przetargową, organizować pracę zespołów roboczych i zarządzać obiektami budowlanymi. Technik budownictwa zajmuje się też modnym ostatnio projektowaniem obiektów i wnętrz. Projekty robimy na komputerze z wykorzystaniem najnowszego oprogramowania, na przykład AutoCAD. Natomiast murowania, zbrojenia, tynkowania, układania glazury uczymy się w szkolnej pracowni. Technik informatyk. Jak przewidują badacze trendów społecznych, serwisant systemów informatycznych wkrótce stanie się najbardziej poszukiwanym zawodem świata. W dodatku możliwym do wykonywania zdalnie, bez ruszania się z domu. W naszej szkole znajduje się sześć pracowni komputerowych, w tym pracownia sieci komputerowych, pracownia baz danych, pracownia systemów operacyjnych. Łącznie do dyspozycji jest około sto stanowisk komputerowych. Co po szkole? Praca w branży informatycznej to między innymi serwisant sieci komputerowych, administrator systemów, projektant baz danych, helpdesk, programista, webmaster. Technik usług fryzjerskich. Bohaterki bajek, kobiety fatalne, postaci historyczne. Z takimi tematami zmagają się uczestnicy Festiwalu Fryzjerstwa Artystycznego w Ostrołęce, organizowanego rokrocznie przez naszą szkołę. Uczniowie Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa od lat zdobywają na nim nagrody, a absolwenci zasiadają w komisji. Do technikum przychodzą pasjonaci i spotykają się z nauczycielami, którzy te pasje z nimi dzielą. Do dyspozycji przyszłych mistrzów fryzjerstwa jest świetnie wyposażona pracownia oraz głowy koleżanek i kolegów.
Dziś wykonujemy stylizację wiosenną. Tworzymy zgrany zespół i super atmosferę.
Uczestniczymy w targach, szkoleniach i stażach fryzjerskich.
Oddział Przygotowania Wojskowego. Zespół Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce to nowoczesna szkoła.
W dwa tysiące dwudziestym roku rozpoczął w niej działalność oddział przygotowania wojskowego. Przed uczniami dwójki otworzyły się zupełnie nowe możliwości. Nauka w oddziale przygotowania wojskowego obejmuje cztery bloki tematyczne. Podstawy wychowania wojskowego, szkolenie z wybranych przepisów prawa, szkolenie logistyczne oraz szkolenie bojowe, w tym taktyka, szkolenie strzeleckie, łączność, terenoznawstwo, szkolenie medyczne oraz sprawnościowe. Jeśli interesujesz się wojskowością, chcesz zostać zawodowym żołnierzem, to szkoła dla Ciebie.
Kim jesteśmy? Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce. Zapraszamy!
Szkoła Mistrzostwa Sportowego. Szóste Liceum Ogólnokształcące w Ostrołęce. Piłka nożna. Dla pasjonatów futbolu, którzy chcą związać swoją przyszłość z ukochanym sportem, mamy propozycję. Ucz się i trenuj jednocześnie. Szkoła ma w planach otwarcie dwóch nowych kierunków. Technik inżynierii sanitarnej, technik gazownictwa. Dla tych, którzy szukają dobrego zawodu bez matury, też coś mamy. Oto nasza oferta w zakresie branżowej szkoły pierwszego stopnia. Mechanik pojazdów samochodowych, fryzjer, sprzedawca, cukiernik, kucharz, monter sieci i instalacji, monter zabudowy i robót wykończeniowych. Nauka trwa trzy lata. Kończy się egzaminem zawodowym. Kształcenie ogólne odbywa się na miejscu, w szkole, natomiast zawodowe teoretyczne na turnusach dokształcania zawodowego. Praktyki odbywasz u pracodawców. Współpracujemy wyłącznie z doświadczonymi, prężnymi firmami i zakładami handlowo-usługowymi. Co zyskujesz? Pewny fach w ręku, oparty na doskonałym przygotowaniu zawodowym i doświadczeniu zdobytym bezpośrednio u pracodawców. I ważna informacja. Uczniowie spoza Ostrołęki mają zapewnione miejsce w naszym internacie, sto metrów od szkoły. W budynku są czteroosobowe pokoje dla stu osiemdziesięciu osób. Uczniom zapewniamy całodzienne wyżywienie. Mieszkańcy są pod całodobową opieką wychowawców. Do dyspozycji świetlica z telewizorem, piłkarzyki, bilard, tenis stołowy, kuchenki mikrofalowe, kącik relaksu, boisko i sala gimnastyczna. Zespół Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce zaprasza do siebie.